W tym roku policja obchodzi dziewięćdziesiątą rocznicę istnienia. Tegoroczne święto zgromadziło wielu gości, między innymi posła Jerzego Budnika, zastępcę komendanta wojewódzkiego policji w Gdańsku, prezydentów i burmistrzów miast, przedstawicieli gmin z naszego powiatu oraz innych zaprzyjaźnionych służb mundurowych. Komendant powiatowy wielokrotnie podkreślał, jak ciężką pracę włożono w efektywne utrzymanie bezpieczeństwa i niesienie pomocy mieszkańcom powiatu.
Policja wejherowska od kilku lat pracuje coraz lepiej. Pracuje coraz lepiej, to jest nie tylko, że osiąga coraz lepsze wyniki, wskaźniki statystyczne oceniane przez Komendę Wojewódzką, ale także coraz lepiej jest oceniana przez społeczeństwo powiatu wejherowskiego. Na naszym terenie powiatu wejherowskiego od kilku lat zauważalny jest spadek przestępczości, a oprócz tego, że jest spadek przestępczości, to także jest wykrywalność przestępstw coraz większa. Trzy czwarte przestępstw praktycznie zaistniałych na terenie powiatu jest wykrywane.
Rzetelne sprawowanie służby rodzi wiele osiągnięć świadczących o wysokiej skuteczności i rozwoju policji. Uroczystość stała się zatem doskonałą okazją nie tylko do uhonorowania dokonań i awansów poszczególnych funkcjonariuszy, lecz zachęciła także do podsumowania dotychczasowych działań.
Obchodzimy święto dziewięćdziesięciolecia istnienia policji. Początki oczywiście nie były łatwe. Proszę sobie wyobrazić, że policja musiała powstać i rekrutować się wśród ludzi z trzech zaborów. Nie było to łatwe. Po pięciu miesiącach od wejścia w życie ustawy małej policja powstała. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, mimo trudnej sytuacji finansowej, z którą się borykamy od początku roku, Policja Pomorska, w tym także Policja Wejherowska, odnosi największe sukcesy, jeżeli chodzi o wykrywalność w kraju. Prawie dziewięć procent więcej przestępstw wykrytych zostało w roku dwa tysiące dziewiątym w porównaniu do roku dwa tysiące ósmego.
Wśród awansów i nagród wręczonych funkcjonariuszom policji znalazły się odznaki ministra spraw wewnętrznych i administracji zasłużony policjant czy medale za długoletnią służbę. Za szczególne zasługi na rzecz policji nagrodzono również osoby prywatne, a także wręczono klucze do dwóch samochodów, którymi obdarowano komisariat w Rumi.